No i dalszy ciąg odchwaszczania. Odchwaszczamy teraz pszenżyto po kukurydzy na kiszonkę. Chociaż jedna działka po ziarnówce była. To już tam odchwaściłem. No i pryskamy tutaj na torfie, gdzie zasiałem pszenżyto. I wam powiem, że no jest ciekawie. Trochę tam na zagłówku zacząłem się grzebać. Ojej. Tutaj tak samo. Kurde, myślałem, że to suszej będzie. Co tu zrobić? Nic, chyba trzeba pryskać. Mam ciecz rozrobioną. Może tym miejscem tam najgorzej było. Zobaczymy dalej, jak tutaj będzie. Nie, to może dalej nie będę już się pchał. Gdzieś to na usłudze może wypryskam, bo trochę usługowo, gdzie mam pryskać, to też zamawiałem środki dla gospodarzy, to może tam wypryskamy to. Kurde, już tu dużo nie zostało. A tutaj chwastów na tym torfie to widzę, że jest do oporu. Kurde, żebym wiedział, to bym przed tymi deszczami opryskał wtedy, jak było takie okienko, gdzie pryskałem jęczmień po kukurydzy, a to się należało jęczmień zostawić, a prysnąć tą działkę. No tam kamień jest jeden, to weźmiemy. No dopadało teraz, już nie wysycha i niestety. A tutaj mamy torf, to czego tutaj się spodziewać. Tak wygląda pszenżyto. Tutaj odmiana Tributo nie jest takie jakieś gęste. Ale pszenżyto to się na spokojnie pokrzewi wiosną. Pierwsza dawka azotu większa i będzie szczota. No chwastów jest sporo tutaj, naprawdę takich malutkich. No tutaj jest do oporu wszędzie. Więc zależy mi na tym, żeby to tutaj prysnąć. Kurde, no należało się wtedy pryskać. I zobaczcie, ja tutaj tylko talerzówką robiłem, żeby tego torfu nie spulchnić głęboko, żeby było twardo. Weźmiemy ten kamień gdzieś między przejazdami się wymsknął spod brony. No tu nie jest źle, tam trochę usiadłem. <laughs> Zobaczymy dalej, co to będzie. Ale jest ciekawie. Tam dwa przejazdy to nawet tego zagłówka nie robiłem, tylko zawinąłem się i Trudno, najwyżej zagłówek się na wiosnę dopryska jakoś. Dobra, ja zabieram kamień i zobaczymy, jak tu dalej będzie szło. No nieźle. Dopiero co siane, już koleiny, masakra. Ale co tu się dziwić, jak ja się zapadłem. Się zachciało zboże na torfie. I zapowiada się, o kurde, mokra zima. Chociaż to jeszcze nie wiadomo, ale dużo opadów na jesieni. I jest problem z opryskaniem nawet. Uhuhu. No nic, muszę tam się chyba pchać. Chciałem tu wykręcić, ale patrzę, że ja tu też poryję. Już lepiej tam, gdzie ścieżka, poryć na zagłówku. No dobra, uciekamy tam, gdzie przejechaliśmy. Trudno, co będzie, to będzie. No nie przypuszczałem wam, powiem, że tutaj może być aż tak mokro. Wcześniej pryskałem nawet na działkach, gdzie glina była i tak się nie pożnęło. No na glinie twardziej niż na torfie. Mogłem na pusto tu przyjechać najpierw ciągnikiem i zobaczyć. I cieczy nie szykować roboczej. No ale to już można sobie pogdybać teraz. Jest problem nawet zawrócić. Zaraz będę siedział. Od razu złożymy lance tutaj. No może już... O, tu gdzie poryte <laughs> nawet twardo było. No najgorzej tu na zagłówku, może jakoś się głębiej spulchniło. Chociaż no tutaj talerzówką robiłem na całości, żeby właśnie nie było takich sytuacji, <laughs> że tu jest pulchno. Ale tu na wiosnę była bezorka robiona pod kukurydzę. Też miałem nie robić. I może wtedy trochę ten torf dostał powietrza. No tam na zagłówku najgorzej. Tutaj to w miarę jeszcze. Tam się trochę odcisnęły koleiny, ale to na wiosnę nie będzie śladu. No i tam, tym jednym miejscem. I teraz ja tam muszę przejechać, bo tam jeszcze jedna ścieżka została. No dwie nawet ścieżki. Ale tu chyba ona będzie. Tak, to nie będę jechał na szczęście. Chociaż tu obok też będzie mokro pewnie.
No trudno, trzeba prysnąć i zapomnieć o tym. Albo grabki w rękę i do przodu. Ale jak będzie na wiosnę sucho, chociaż wątpię, to jak przyjadę 724 z rozsiewaczem, to trochę z jednej strony koleiny, z drugiej i myślę, że to się powinno zawalić, już tak nieraz było. No tylko musi być sucho, bo z rozsiewaczem to tu też może być na wiosnę ciekawie, jak to już tak na jesieni się zapowiada. O, nawigacja pokazuje, kiedy rozłączyć. Mamy 7 sekcji, o, cyk. No taki bez tej nawigacji by się obyło. Ale to na rolnictwo 4.0 już wam kiedyś mówiłem. No i znalazło to zastosowanie tutaj w 314 do pryskania. Najbardziej to w kukurydzy, bo linię sobie robię i pokazuje mi, jak pryskać, nie muszę rządków liczyć. Ale nawet tutaj to widzę, kiedy rozłączyć dokładnie, kiedy załączyć. Tu na górce, gdzie piach, to i sucho. Takie garby między przejazdami duże wyszły, ale już tu miałem ekrany na maksa na dół. Płoza się starła w ekranach, trzeba coś wymyślić przez zimę, bo oryginały jakoś drogo się pytaliśmy. Ale jak już się trochę stępiły, bo tutaj miałem nowe zęby w bronie po prostu, jak już się stępiły. No ciekawe, co tu teraz będzie. To już nie robiło takich garbów. No proszę, tutaj sucho. O, tutaj sucho. Czyli tu najgorzej i tam trudno na zagłówku to. Ważne, że się udało tu przejeżdżać i tu się nie ryje wzdłuż na tej działce. Na chwastów, tak jak mówię, tutaj od groma jest. Więc nie wiadomo, czy by to dobrze zadziałało na wiosnę, jak już by duże chwasty tutaj były. Bo na wiosnę to ja nie wiem, kiedy tu wjadę, w maju chyba. No wszystko byłoby dobrze, nawet w takim mokrym roku. Jeśli bym opryskał to wcześniej, kiedy pryskałem jęczmień po kukurydzy, to było z 2 tygodnie, nie, więcej chyba nawet. Było takie okienko wtedy i było sucho na polach. O kurde, te miejsce najgorsze. No jeszcze nie ma tragedii chyba. No trudno. Już nie ma co się patrzeć na to.
To jest plus beczki przepływowej. Patrzcie, można iść sobie na chwilę do domu. Czy na kawę nawet. A tutaj się samo nabiera. No i już się nabrało. Zawór się zamknął. Pompa cały czas chodzi. Miesza gnojowicę w beczce. No bo ogólnie to tutaj u jałówek mamy, co mamy szambo, to jest poprowadzona tutaj deszczówka, która spływa z rynny do tego kanału tutaj. No i jak wiecie, ostatnio sporo opadów u nas jest. I trochę tam się nazbierało tej deszczówki. No i ja tak robię, że mieszam sobie. Właśnie w tej beczce nam się ta gnojowica miesza. No i ja to wykorzystuję, bo zaciągam tutaj może z 1/4 gdzieś beczki tej wody. No i teraz idzie gęsta gnojowica, bo tutaj idzie z tego kanału, gdzie nie jest mieszane. No i taki fajny towar jest, nie za gęsty. Jeszcze po tym wymieszaniu, no to super sprawa. Tak to by było bardzo, bardzo gęste. Chociaż i tak po tej beczce to wam powiem, że nawet jak gęste się nabiera, to później przy rozlewaniu to nie widać, że to gęste, bo jest wymieszane. Także walczymy z gnojowicą przed końcem sezonu. Oczywiście trzeba rozwieść. Tak więc działamy. No i później bezorkowiec zostanie i będzie po sezonie, chociaż ja tak pewnie stopniowo trochę teraz rozwiozę, wywiozę, a resztę później, teraz zrobię, później resztę wywiozę i tak będziemy stopniowo to wszystko robić. Dużo nie zostało już w sumie. No i jesteśmy na tej działce tutaj, co był ostatni film z talerzowania. Chociaż w sumie tam jeszcze z pryskania coś nagrałem, ale to dorzucimy może razem do tego filmu.
No i jak wam wspominałem, tej nowej działki tutaj nie będziemy lać. No bo tu było wapnowane we wrześniu jakoś, tylko że było dopiero teraz talerzowane. Kiedy to było? Już ponad tydzień temu jakoś. Tak więc dla pewności tego nie będę. Tam myślę, że te wapno już się przemieściło, ale jeszcze widać było, że jakieś tam grubsze frakcje leżą i... No i lepiej teraz tutaj nie lać na to gnojowicy. Jeszcze się waham, czy całość robić na zimę, czy tutaj zostawić i tu polać w marcu i zrobić. Ale chyba jak już tu będę, to zrobię całość i najwyżej przed samym sianiem jeszcze tutaj polejemy, no bo tutaj przed samym sianiem to nie starczy gnojowicy, żeby polać. Teraz polejemy i też myślę, że tych składników tutaj dużo w ziemi zostanie. Tym bardziej, że tutaj kukurydza na ziarno była. No a tu przed samym sianiem spróbujemy na tej nowej. Tak się zastanawiam, czekajcie, założę kamerę na głowę. Jaką tutaj odmianę wybrać na tą działkę? Może coś dla pewności z zaprawą Korit pewnie. Od żurawi tutaj niby nie ma chyba takiego problemu. No ale tutaj są mokradła tam dalej takie. To tutaj tych żurawi jest, więc myślę, że lepiej na zimne dmuchać. W tym roku tutaj niby nie wybrały, nawet jak tutaj później odsiewałem, to nie wybrały. Ale może weźmiemy Maximize Syngenty, tam jest i Korit, i Force. Ciekawe, ile w tym roku kosztuje, bo w tamtym to bardzo tania kukurydza, bo worek 50 tysięcy z tymi dwoma zaprawami między innymi. Nie wiem, czy nie 440, nie, chyba nawet mniej. To chyba najtańsza odmiana na rynku z Koritem i Force. A miałem go na słabszej ziemi, może taki las nie wyrósł, nie wiadomo jaki, ale też była wysoka dosyć kukurydza i przede wszystkim kolba bardzo ładna była, to na piątej klasie miałem. Albo Remko jest też jakaś właśnie taka odmiana, co ją tutaj zasiałem w tym roku. O, tu się skończyła gnojowica, to tu zaczniemy i tam dolejemy i pewnie zawrócimy się. Takie kombinacje, no ale trzeba tak robić. Ja tam naokoło nie leję, czy coś, czy później dolewam. Bo działka długa, to już trzecia tu będzie beczka po długości teraz. Właśnie tą odmianę tutaj siałem na całości, ale niestety wymarzła.
I nie dowiedziałem się, jak ona tutaj by porosła. Bardzo ładny miała wigor początkowy, bo była to jedna z takich odmian najszybciej rosnących, można powiedzieć. I może to ją zgubiło, bo szybko <laughs> dosyć ją wymroziło tutaj. No też na przyszły rok tutaj myślę wcześnie posiać na słabszej ziemi. Zaryzykujemy znowu. Tak więc do wczesnego siewu jakieś właśnie takie odmiany Flint albo Flint Dent tutaj. I pewnie Syngenta głównie tutaj wchodzi w grę, bo stop nasion jak co roku też zamówiłem te liściaste odmiany. Ale to będą one na innych działkach, a tutaj chcę spróbować coś innego, może coś nowego właśnie na taką słabszą ziemię. Myślałem też nad Sky Towerem, ale podobno, że kolba słaba, to tutaj 12 hektarów obsiać Sky Towerem, może masy by było full, ale no bo naprawdę potężnie on rośnie podobno. Ale chyba nie ma sensu, tutaj zależy mi na jakości bardziej. A te liściaste odmiany myślę, że zapewnią dużo masy, to tutaj coś może skrobiowego bardziej i tutaj głównie pewnie no na Syngentę postawię. Raz, że czym więcej zamówię, to oni mają fajne rabaty, bo do 50 jednostek 7 gratis będzie. Tak więc cenowo to może mnie to wyjść z tym rabatem poniżej 400 zł nawet za jednostkę. Także ta kukurydza no jest bardzo dobra, bo co roku sieję i co roku jestem zadowolony. No ale dobra, to nie o tym, jeszcze do wiosny tyle czasu, chociaż tak jak mówię, stop nasion już zamówiłem, już przedstawiciele nie śpią. Jeszcze kukurydza na polu stała, <laughs> a już kukurydza była zamówiona. No ale może to i lepiej, będziemy już mieli z głowy i raz, że będziemy też mieli wymówkę, bo przez całą zimę pewnie będą jeździć z innych hodowli i namawiać. <laughs> To będzie wymówka, że już mamy zamówione. No już będziemy pewność, że dostaniemy, bo dużo osób podobno na ostatnią chwilę zamawia te odmiany, a one mają duże wzięcie i później już ich może nie być. Dobra, tu jeszcze raz zaczniemy.
Gdzie mi się skończyło? Ciekawe, czy starczy do brzega. No połowa akurat jest. To może akurat tak wyjdzie, że... No i tu jeszcze jeden przejazd gdzieś zostanie dotąd. Tam nie wiem, czy sięgnie, ale to damy większe obroty wałka, to spokojnie sięgnie. No i to akurat będzie na jeden przejazd, czyli z 2,5 beczki gdzieś pewnie coś takiego. To najwyżej jak zostanie, to trudno, już tam wylejemy obok. No i jutro pewnie, chyba że jeszcze tam wywiozę trochę, może na tą działkę za oborą naprzeciwko. Bo tam od jałówek będzie trochę rzadsze, to może tam, chociaż jeszcze jest z pół kanału przy stole paszowym, to też gdzieś trzeba wylać. No i będzie orka na zimę, <laughs> a raczej bez orka. Zawsze co roku, jak jeszcze się orało, to na zimę była gruba akcja orka wszędzie, na wszystkich działkach. No a teraz strategia się zmieniła, bo część działek zostawiam tylko stalerzowanych na zimę. Pewnie tam po tej rzodkwi zostawimy. Po tym poplonie, tam mam stalerzowane już dawno. I ładnie to pewnie przepróchnieje przez zimę. No i tam jest słabsza ziemia, to myślę, że na początku marca, no jak będzie sucho, to powinienem tam wjechać i tą gnojowicę rozlać. Przez zimę się uzbiera. No i zrobić bezorkowcem. On aż tak nie wysusza tej ziemi jak pług na wiosnę. Bo tutaj było zrobione na wiosnę, na tej działce. A zresztą był film jeden z pierwszych z tego roku. No i porosła tutaj właśnie kukurydza ładnie, także. No ale dobry rok był, tu nie ma co gadać. Trochę tam mrozy przeszkodziły, trochę się poodsiewało przez to, ale pod względem wilgoci to nie ma co narzekać. Naprawdę dobry rok był w porównaniu do poprzednich. O, jeszcze zostanie trochę. No dobra, tu podcofamy, żeby nie robić zakrętów, bo będzie niedolane. A ja to leję do kantu, żeby nie omylać. I co, tu będzie jeden przejazd pewnie. Chyba tak, no to podcofamy od brzega pewnie. Tak najlepiej będzie zrobić. Tak musimy się wrócić. To tak zrobimy. O, już dużo nie ma, ale jeszcze na trochę starczy. Ale pewnie dwie beczki będzie tu mało, tak czy siak jeszcze. Zgubiłem wątek, o czym ja rozmawiałem. A, o tej tutaj uprawie bezorkowej.
No a część działek, gdzie już właśnie polałem gnojowicą, albo gdzie planuję polać przed siewem samym, to zrobimy na zimę teraz w listopadzie. Tam jakieś opady nadają większe, to postaram się przed tymi opadami zrobić tam na tych lepszych ziemiach, na glinach, bo może się później mazać, a teraz raczej myślę, że chyba sucho powinno być. No i dzięki tej uprawie bezorkowej, tak wam powiem, ta wiosna jest trochę luźniejsza, bo tą gnojowicę mogę wcześniej wylać i nie robić zbędnego przejazdu, bo czasami tak robiłem, że jak na zimę wszystko poorałem, o, kończy się, to chciałem na pola polać, jak już łąki zalałem na wiosnę, no to co, trzeba to było albo bronować, albo agregatem robić jeszcze raz w marcu. A tak zostawiam niezrobione na zimę bezorkową i robię to w marcu. I plus taki, że mam już sporo gnojowicy wywiezione na wiosnę. Nie nawarstwia się to wszystko przed samym siewem, że muszę wszystko wylać przed samym siewem, żeby długo to nie leżało niezrobione. A to później jest wszystko naraz. Trzeba na duch mocznik siać. Chociaż no mocznik można nie przed samą uprawą przedsiewną. Można nawet koniec marca, bo on długo działa. Ja też zazwyczaj tak wcześnie dosyć rozsiewam ten mocznik. Może nie przed samą uprawą, ale czasami tydzień przed uprawą. A tu taka u nas jest mentalność, że najlepiej to 5 minut przed uprawą i przed sianiem rozsiać. Nie wiem, czemu tak ludzie myślą, przecież mocznik to on się bardzo długo rozkłada, żeby zadziałał. Przecież on musi do dwóch form się przemienić. Do amonowej, jeśli się nie mylę, i do saletrzanej, azotanowej inaczej, żeby zaczął działać. No ale to nie o tym. No i wszystko, o czym to ja mówiłem, a wszystko naraz później nam się nawarstwia, żeby tą całą gnojowicę rozlać przed samym sianiem. A tak mówię, mam już rozlane w marcu, to później przed samym sianiem to tam jedynie jeszcze znowu opróżnić te zbiorniki. I wszystkiego zazwyczaj nie rozlewam, bo zostawiam jeszcze, żeby po mieszance gorzowskiej polać pod kukurydzę też. Także nie jest to, jest to bardziej tak jakoś w czasie rozłożone przez tą uprawę bezorkową. No oczywiście można by było nie orać na zimę, tylko w marcu wywieźć gnojowicę i zorać. Ale to moim zdaniem bez sensu, bo te przesuszanie ziemi na wiosnę pługiem to według mnie to jest totalna głupota, no ale to każdy robi jak uważa.
No dobra, ja tutaj działam, pewnie dzisiaj coś skończę, zaraz się ściemnia, ale jeszcze wcześniej. No i gdzieś jeszcze myślę, może na tą działkę naprzeciwko obory polejemy jeszcze i ogólnie mam jeszcze możliwość trochę gnojowicy wypożyczyć, <laughs> że tak to powiem, od wujka, polać u siebie. I może tak, może pożyczę trochę, jak będzie czas. A teraz tego czasu nie brakuje, można powiedzieć, to może będę woził, to jeszcze się poleję po tej kukurydzy na ziarno. Ale najpierw poleję u siebie i zrobię to, co mam zrobić i dopiero o tym będę myśleć. Także pewnie jeszcze widzimy się, nie wiem, czy to w oddzielnym filmie, z uprawy bezorkowej na zimę. Zobaczymy, jak to będzie szło po ziarnówce.